Mam na imię Inga, najbardziej mi się podobał spływ kajakowy i kościół. Pozdrawiam moją rodzinę.
Mam na imię Wiktoria Elert. Ogółem na koloniach jest super, bo dowiedziałam się różnych ciekawych rzeczy. Zwiedziłam dużo ciekawych miejsc i rzeczy.
Już jesteśmy pod muzeum.
Płynęłam kajakiem tak długo bardzo.
Zatrzymamy się, to proszę, idziemy zwartą grupą.
Bardzo mi się podoba na koloniach. Jestem już trzeci raz. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że dzieci nas nie słuchają. Oczekują, żebyśmy my ich wysłuchiwali za każdym razem, ale nas nie słuchają. Muszą robić za to siłówki, biegać. Nie, nie mogą biegać. Tak, biegać dookoła budynku. Najbardziej podobały mi się spływ kajakowy.
Aha, a jak się pani czuła w domku do góry nogami?
Tak. Ja nie wyszłam z tego domku, ponieważ ja mam problemy z błędnikiem, więc ja nie <laughs> mogłam skorzystać z tej atrakcji niestety.
A.
Ale spływ kajakowy zdecydowanie podbił moje serce. Mam nadzieję, że będę mogła z niego jeszcze raz skorzystać.
Nazywam się Kacper Mandziński. Jestem na koloniach w Zblewie. Najbardziej na koloniach podobały mi się kajaki, mogłem sobie biski zrobić. Płynęliśmy bardzo długą trasą, ale mali se dali radę. No, mam na takiego sobie wychowawcę. <laughs> No, który mnie czasem wkurza, ale czasem nie.
Ogólnie jest fajny.
Mam fajną grupę, której się tak jakby nie wstydzę. No, ksiądz jest fajny.
Siemaneczko, mam na imię Sebastian Górczewski, mam lat 16. No na tych koloniach najbardziej mi się podobał spływ kajakiem, no ponieważ no ponad 4 godziny płynęliśmy. No co jeszcze? Domek do góry nogami, bo się czułem inaczej niż zawsze. Nauczyliśmy się piosenek kociewskich, kultury trochę kociewskiej. Nie wiem, obiady są bardzo pyszne.
Dzień dobry, mam na imię Mikołaj Chojnacki, mam 13 lat. Jesteśmy na koloniach w Kłącznie.
Co?
A gdzie?
W Zblewie.
W Zblewie, przepraszam. Moim zdaniem opłaca się tutaj przyjechać, ponieważ zawsze gdzieś jesteśmy, nigdy się nie nudzi, są pyszne obiady. Jest fajne towarzystwo, opiekuni też są dobrze. Byliśmy, przypuśćmy, w domu do góry nogami. Byliśmy jeszcze w muzeum.
Jak się czułeś w tym domu do góry nogami?
Do góry nogami? No tak dziwnie, o powiem.
Kręciło ci się w głowie?
No, trudno było chodzić. Byliśmy jeszcze, pobiliśmy rekord, weszliśmy do takiej malutkiej klatki w 14, pamiętam to. A rekord był 13, więc pobiliśmy o jedną osobę. Byliśmy jeszcze w Biedronce, to jest najfajniejsze, raz. Mamy basen koło ośrodka, Orlika, więc opłaca się przyjechać na tę kolonię. Pozdrawiam ja.
Mam na imię Wojtek Wójcikowski. Jedziemy do Dzydzy Kiszewskiej. Na koloniach jest bardzo fajne. Podobało mi się odwiedzanie tego starego ogrodu. Dowiedziałem się bardzo ciekawych rzeczy, a szczególnie podobało mi się, że mogłem wybrać kogoś do torturowania. I tak w ogóle mamy najlepszego wychowawcę w całych koloniach. Chciałbym pozdrowić ten, jak, moją... Dobra, niech będą, ale też moich dwóch chrześniaków.
Która godzina? Ja chcę już wracać do hotelu spać.
Pan dopuści.